Poszłem parę fotek porobić. I kurde, wjechałem w takie pole. Mówię, fajna jakaś fotka wyjdzie. <laughs> I nie ma jak wyjechać teraz. Siema, cześć wam. Dzisiaj trochę z Passata ponagrywamy. Parę bajerów mi doszło. I właśnie pojechałem na testa, bo robiłem dzisiaj wentylator trzeci od chłodzenia silnika. Dałem wyciąg, w sumie to jest pod autem, koło skrzyni biegów. Zmontowałem wentylator, taki 80 watów. I jeszcze czeka mnie gdzieś umiejscowienie guzików. Pewnie gdzieś w oryginalne miejsce. A jak gdzieś są puste, to pewnie tam gdzieś zamontuję. No i trzeba jakieś poszukać, kupić łączniki, żeby to miało ręce i nogi. Kierownicę zmieniłem na multi z łopatkami do zmiany biegów. Tylko jeszcze, jak widzicie, poduszka mi się świeci, bo stara poduszka była na dwa naboje, a ta nowa jest na jeden nabój. I trzeba jeszcze to porobić, a to już samemu nie będę robił, jedynie samemu to zmieniłem w programie, żeby łopatki działały. I tu mam tego do redukcji i do plusa, nie? Żeby podbijać biegi. Zaraz wam jakoś to pokażę. No, nie wiem, czy będziecie widzieć. Sobie mogę redukować, dodawać i to mam.
No, więc działa. Też te guziczki działają. Te niestety od radia nie działają, bo no, takie radyjko to nie będzie działać. Pewnie da się jakoś to zrobić, no ale nie na moją głowę już to. No ale te guziczki działają. Tu sobie mogę po tym jeździć. Ale co też fajne, zaraz się zatrzymam, to jeszcze wam pokażę. Tempomat było trzeba też aktywować, bo jak założyłem tą kierownicę, to tempomat nie działał. No ale już zakodowałem, wszystko już działa. No ale fajna rzecz, bo wcześniej miałem tutaj do zmiany tego na tym wyświetlaczu, nie? No i zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Działa mi z tego, ale równie dobrze działa mi z tego. Więc fajny bajer. Mogę jeszcze sobie wejść w tym menu. Zobaczyć, jakie błędy mam. Widzicie, z poduszki mi świeci. No, jeszcze. A, tu mam taki... No i już wam moment. O, guziczek, w sumie dwa. I je muszę gdzieś przenieść właśnie. Tu koło skrzyni mam jedno miejsce. I tu mam trzy miejsca wolne. To gdzieś tu przeniosę. I zmienię ten włącznik, bo go mam zrobionego właśnie od tego wentylatora. Tu mam jeszcze zegareczek zrobiony od ciśnienia do ładowania. Taki najtańszy, ale fajnie, bo kolorki zmienia. Fajny bajer. Tu jest turbo timer. Teraz mi wolty pokazuje, a teraz mi pokazuje czas, jaki mam ustawiony na podtrzymaniu samochodu. Od razu włączę ten wentylator. Wyjdziemy z autka. No, wyjdziemy z autka i zobaczycie, jak to działa. Tylko niech sobie przejedzie.
O, zobaczcie. Kluczyk wyciągnięty, widzicie? Nie ma. Auto chodzi. Tu odlicza czas. Wychodzimy z furki. Furka sobie chodzi. I zgasła. I wentylatory. Nie wiem, czy będziecie słyszeć. A zaraz może tak wam pokażę. No i takie zabaweczki. A zimno jest 1,5 stopnia na dworze. Kurde, jak to robiłem na dworku. Na dwóch lewarkach sobie podniosłem. Samochód jeden z jednej, drugi z drugiej. Miałem fajny dostęp. No, do garażu nie ma jak wjechać. Ale zimno. No i takie właśnie bajery sobie zrobiłem. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Ja jeszcze spróbuję wam pokazać ciśnienie do ładowania, jak działa. Nie mam uchwytu, kurde, będzie ciężko. No dobra, może gdzieś na prostej drodze pokażę wam. Mamy kawałek prostej. O, jakoś to działa. Mam problem ogólnie z tą turbiną. Raz ona działa, raz nie. No i to może pomoże w sprawdzeniu, co jest nie tak. Ale raczej wyjdzie na to, że trzeba turbinę nową kupić. Z jakąś hybrydę.
No ale zobaczymy, jak wyjdzie, no. Kurde, tak nie wiem, coś dzisiaj <laughs> ciężko się nagrywa. A jakiś taki rozkojarzony. Nie mogę się na niczym skupić. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie, materiał. Będzie dało się go oglądać. No i co? Już, kurde, nie ma takich bajerów. No, ale ładnie przyspieszę. Wczoraj, no, jak jeździłem, to miałem wrażenie, że jakoś słabszy jest. Nie, nie wczoraj. No, ale dobra. Na dniach jak jeździłem, myślałem, że jest słabszy. I następnego dnia wsiadłem pojeździć i nagle, no nie, że dużo, ale trochę mocniejszy się zrobił. A z reguły on ma tak, że całkiem, no normalnie jakby się turbo odłączyli. Że działa, działa, fajnie. No i zgaszę, odpalę i tak jakby turbo w ogóle nie miał ten samochód turbo. No i nie mogę znaleźć, o co chodzi. Ale tak walczę z tym.